Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Słuchajcie, nareszcie jestem w takim miejscu, w którym czuję się dobrze. Scena, światła, a tutaj właśnie wychodzi pani Karolina, bo jesteśmy w Teatrze Dramatycznym. Ja specjalnie wyszłam dla was z szafy, a pani Karolina wyszła skąd?
Z kieszeni scenicznej.
Z kieszeni scenicznej. Dobra, zaraz do kieszeni dojdziemy.
Do której zaraz pójdziemy.
Ale słuchajcie, dzisiaj się spotykamy w Teatrze Dramatycznym, ponieważ no, mamy taki niestety czas epidemii i teatr dzisiaj jest zamknięty. Ja sobie mogłam wyjść z szafy, a co? A kto mi zabroni? Ja sobie mogę, załatwiłam sobie. Ale chcemy Wam pokazać teatr troszeczkę inaczej, bo w czasie epidemii teatr też mimo wszystko pracuje, mimo że nie przychodzą tutaj widzowie i w tym celu, żeby poznać teatr od tej strony, której go nie znacie, to pomoże właśnie nam pani Karolina. Najpierw zobaczymy, bo tak, scena jest, widzę, że tutaj desek nie ma, jest wykładzina teraz.
Tak, ponieważ jesteśmy teraz w scenografii do spektaklu, także znajdujemy się na dużej scenie.
A co tutaj będzie za spektakl? Bo ja rozumiem, że jakby już po epidemii to tutaj coś tam będzie, tak?
Tak, pensjonat pana Bielańskiego, ale to po wakacjach.
To po wakacjach dopiero.
Zapraszamy.
Bo tak, słuchajcie, od razu wam powiem, desek tutaj teraz nie ma, ale widzę tam pod wykładziną są deski, także jak się poskacze, no nie czuć tych desek, ale zapewniam, że deski są, ja je widzę, aczkolwiek dzisiaj tutaj jest wykładzina.
Mhm.
Ile tutaj wchodzi ludzi na dół i na górę?
Więc tak, na parterze mieści się 300 widzów, a na balkonie jest 196 miejsc. Także 496 widzów może obejrzeć spektakl na dużej scenie.
A gdyby na przykład kiedyś jeździły takie PKS-y zatłoczone i przychodziło na przykład do autobusu więcej, teraz to nie można, ale czy tutaj można wpuścić więcej ludzi, jeżeli są zainteresowani?
Niestety nie. Tyle, ile jest miejsc, tylu widzów zapraszamy.
Nie można. Dobra, jeszcze zanim przejdziemy dalej, to muszę zapytać takie rzeczy, bo tak, jak ja byłam młodsza, to za moich czasów, jak były takie wycieczki szkolne, które na pewno też tutaj przychodzą, tak, no bo gdzieś z tą kulturą trzeba to najmłodsze pokolenie zapoznać i to teatr jest dobrym miejscem do tego.
Mhm.
I jak myśmy przychodzili, to pamiętam zawsze pani w szkole mówiła, że trzeba się ładnie ubrać i uczesać i w ogóle się wypachnić, bo idziemy do teatru, to jest takie właśnie szczególne miejsce. Jak to dzisiaj wygląda? To też tak przychodzą te dzieci odświętnie?
Tak, jak najbardziej. W naszym repertuarze mamy spektakle dla szkół i przyjeżdżają do nas wycieczki szkolne, uczniowie pięknie ubrani.
No dobra, a jak jest z tymi starszymi na przykład widzami, nie? No bo no, przychodzą ludzie w różnym wieku. Czy Mamy generalnie teraz taki czas, że to się nam wszystko gdzieś tam poluźniło, poluzowało, nie?
Tak, to prawda.
I no, czy tutaj jakby jest zachowane to, że to jednak kultura wysoka i no, trzeba się jakoś odziać odświętnie, nie wiem, kapelusz albo coś. <laughs>
Kapelusz może bez przesady, ale z tego, co zaobserwowałam, to tak ludzie są tak bardziej odświętnie ubrani, bardziej elegancko, ale tak dość na luzie.
Dobra, i teraz tak. Kiedyś w teatrze nie można było jeść chipsów, tam pić coli.
Dzisiaj też nie można.
Dzisiaj też nie.
Jedzenie w teatrze jest zabronione.
A na przykład jeżeli jest przerwa i gdzieś tutaj poza, jest jakiś punkt taki, w którym na przykład można coś kupić do jedzenia lub do picia?
Tak, czasem jest restauracja otwarta obok w teatrze, wtedy można jak najbardziej.
A tutaj gdzieś właśnie na piętrze, czy jest taki, a tylko do restauracji, ale to jest w tym samym budynku, także to jakby nie jest to żaden problem, żeby tutaj się przejść.
Nie, nie. Tylko do restauracji. Dokładnie.
Dobra, to teraz wchodzimy do tej kieszeni. Dobra, tylko teraz najpierw, co to jest ta kieszeń, co tam jest?
Kieszeń sceniczna to jest miejsce, gdzie przetrzymuje się rekwizyty, ale zanim tam pójdziemy, to chciałabym Wam pokazać dwa stanowiska pracy.
Tak? Mhm. A, bo tam są takie okienka w ogóle.
Tak. Te trzy okienka na górze, nad balkonem.
Podglądają nas teraz?
Myślę, że teraz nie. W każdym razie tam pracuje pan oświetleniowiec. A tutaj pod balkonem jest stanowisko pracy pana akustyka, czyli pana, który jest odpowiedzialny za dźwięk.
A tutaj... O właśnie, bo ja od razu wejdę w słowo i zapytam, bo kiedyś w teatrze nie było jakby dźwięku dodatkowego, tylko aktorzy pracowali głosem. Teraz to się wspomaga trochę techniką?
Czasem tak, czasem są jakieś mikroporty, ale nie zawsze.
Ja mam akurat świra na punkcie dźwięku, więc... Bo ja akurat mówię, takiego mam trochę świra na punkcie dźwięku, więc od razu pytam, <laughs> ja muszę wszystko wiedzieć.
Ale to zależy od spektaklu.
Nie, bo ja się kręcę też przy imprezach masowych i kieruję takimi dużymi dziejstwami i akurat z dźwiękiem, ze światełkiem mam do czynienia, dlatego ja już tutaj od razu pytam.
Aha.
To nie każdy musi takiego świra mieć jak ja, no ale jak już jestem, to pytam. Dobra, czyli mamy tutaj stanowiska świetlików, <laughs> tak się mówi w żargonie, tak.
Pana, tak. Pana oświetleniowca i pana akustyka.
Tak, bo w żargonie takim koncertowym to są świetliki i dźwiękowcy, a tutaj mamy panów akustyków i oświetleniowców. Okej, dobra. A tamte okienka, te trzy, to co to jest?
Właśnie miejsce, gdzie pracuje pan oświetleniowiec.
A, to czyli oni tam są, okej, czyli a teraz nas nikt nie podgląda, no i dobrze, bo ja z szafy sobie wyszłam.
Mhm, tak. Nie, nie.
I wchodzimy do tego pomieszczenia, czyli tak, kieszeń sceniczna, czyli tutaj mamy różnego rodzaju rekwizyty, tak?
Tak.
To trzeba będzie, a światło trzeba chyba zapalić, bo tu ciemno.
Także zapraszam. Tak.
O, deski widać.
Tak, ciemno.
Tu są deski, słuchajcie, tu widać deski. Mówiłam, to, że tam leży wykładzina, to wcale nie świadczy o tym, że desek nie ma, bo deski są prawdziwe.
O matko. O matko i córko. <laughs> Co tu jest? Co tu się dzieje?
Tak, to są...
Ja nie wiem, bo tu jest trochę ciemno, ale mam nadzieję, że będzie widać. <laughs> Słuchajcie, co tutaj się dzieje? Drzwi od szafy, wykładziny, stojaczki, stoliczki, drabina nawet. A ta drabina działa? Można po niej chodzić?
Wszystko działa, to są właśnie elementy scenografii. Tutaj panowie techniczni dokładnie wiedzą, gdzie znajduje się dany element scenografii. Także jeśli Państwo widzieli jakiś spektakl w naszym teatrze, to można rozpoznać jakieś elementy scenografii.
Nie no się bywało trochę swego czasu, tak?
O, na przykład tutaj są pazury orła ze spektaklu Hobbit. Nie wiem, czy widać.
Znaczy ja widzę, nie wiem, czy to będzie widać na nagraniu, on potężne trochę te pazury.
Tak. Widać? Tak. Od Hobbita.
Nie chciałabym zobaczyć takiego orła w powietrzu, powiem szczerze, bo trochę te pazury to mnie przerażają, one są połowy mnie, znaczy na wysokość połowy mnie, a na szerokość, mimo że mam tej szerokości dosyć dużo, to są chyba szersze. Dobra, czyli
Tak, i od różnych innych właśnie spektakli tutaj są
i ja rozumiem, że na przykład jeżeli odbywa się spektakl, to stąd są przenoszone tak jakby tym przejściem wszystkie rzeczy, które tam są potrzebne, ustawiana jest scenografia. Jak się zmienia spektakl, to z powrotem. Ile osób tutaj w ogóle do obsługi tego wszystkiego jest potrzeba?
kilkunastu panów technicznych.
No to wcale nie mało. Słuchajcie, ci wszyscy ludzie dla was pracują, więc jak epidemia się skończy, ja sobie nie wyobrażam, że wy tutaj nie przyjdziecie. Zobaczcie, ile tutaj jest wszystkich różnych rzeczy, ile ludzi musi pracować, ale teraz właśnie tak, przejdziemy, bo no tutaj jest trochę ciemno i nie ma sensu, żebyśmy tutaj przewalali gradobicie, aczkolwiek ja mam ochotę na drabinę wejść, ale nie będę.
<laughs> Nie tym razem.
Nie tym razem, jeszcze tam jakieś łańcuchy wiszą, zaraz się przykuje, nie wiadomo. Przejdziemy może tam do pomieszczeń, gdzie pracują panie czy panowie krawcowe.
Tak, zapraszam serdecznie.
Panowie, panie?
Panie.
Panie.
Tak. Dobra, to później zgaszę. Zapraszam. Musimy przejść przez część administracyjną. Tutaj przechodzimy obok garderób, ale teraz są zamknięte.
To garderoby teraz są nieczynne.
Tak, nieczynne. Zapraszam. Kawałek musimy przejść.
To trudno. Słuchajcie, jakie tu są zakamarki.
Tak. Teraz właściwie znajdujemy się pod dużą sceną. Tak dosłownie.
Uuu, patrzcie, co tu się dzieje pod dużą sceną. Rury, korytarze, ale pani szybko chodzi. Operator nie nadąża. On ma trudniej, on musi to wszystko ciągnąć. I tutaj dalej jesteśmy pod dużą sceną?
Nie, już tutaj nie. Teraz już wchodzimy w część administracyjną.
Okej.
Jeszcze jedne schody.
Tak.
Schudne. Co mi akurat się przyda.
Dobrze. Tutaj zajrzymy. Byłyśmy teraz w promocji, a teraz zajrzymy do pań krawcowych.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, jesteśmy z redakcji Dzień Dobry Białystok. Wchodzimy z partyzanta, bo jesteśmy w tej chwili <laughs> na żywo. Panie sobie nie przeszkadzają, mogą szyć. Tylko my pokażemy właśnie miejsca, że teatr to nie tylko sama scena, ale pracują też właśnie różne osoby, które no, muszą ciężko pracować na to, żeby był efekt końcowy bardzo dobry.
A panie oprócz szycia strojów na spektakle, to teraz szyją maseczki charytatywnie, także
O. To
Mamy 1300.
słuchajcie, zobaczcie.
Całe pudełko.
proszę.
I to panie we dwie poszyły, czy was jest więcej?
3.
Słuchajcie, zobaczcie, jakie pudło. Ile się czasu szyje taką maseczkę?
To już 1300 był raz 1000, raz 1000, raz 1300.
<laughs> Czyli w sumie ile? Bo już się pogubiłam.
2300.
2300.
Tak.
<clears throat> Ile czasu się szyje taką maseczkę?
Takie były, takie partie były. Ja wiem, zależy.
No taką setkę szyjemy dziennie już, powiedzmy.
100, setkę, no lekko, lekko.
Ale tak dobrze szyją.
Lekko.
Pewnie, setkę to, to lekko, setka to można uszyć to.
Komu lekko, komu nie lekko.
Słuchajcie, zobaczcie,
5 godzin, no to można uszyć to zawsze.
tutaj właśnie powstają stroje na spektakle, ale się okazuje, że nie tylko. Ile was tutaj na co dzień pracuje, pań?
Tu damska jest i męska. Damska dwie, męska jedna.
A może moglibyśmy zobaczyć projekty?
A coś macie do pokazania?
Projekty.
O, wiszą tutaj, proszę zobaczyć.
O, właśnie, projekty wiszą, tak.
O, tutaj.
Do tego spektaklu.
Uuu, kochani.
To się nie odbył.
A właśnie, słuchajcie, zapytam, bo to dużo ludzi gdzieś tam pyta czasami, czy u was można wypożyczyć stroje takie gotowe, na przykład na bal przebierańców, tak? To są...
Można, w magazynie kostiumów. Tam możemy też zajść. Jeśli pan od magazynów jest dzisiaj, to z chęcią wam pokażę.
Albo nie, to my zrobimy inaczej. My przyjdziemy tam oddzielny raz.
Dobrze.
Ja może w coś się ubiorę, <laughs> pokażę, albo przebiorę, tak.
Albo przebiorę.
Macie strój carycy Katarzyny albo jakiejś carycy, jakiejś królowej, no bo to tak, no, tak, no.
Myślę, żeby coś się znalazło. Także zapraszamy, zapraszamy.
Dobra, czyli tutaj mamy te projekty. To są teraz projekty szyte na najbliższe przedstawienie?
Mhm. Tak, na pensjonat pana Bielańskiego. Dobrze mówię?
Ja jeszcze pani zapytam, ile czasu się szyje takie właśnie stroje? Jak długo to trzeba się przygotowywać?
No, za 3 miesiące tak już. No to wcześniej, bo za szybko trzeba było, a później już wszystko było.
No dobra, a skąd na przykład są wzory do tego? No bo rysunek, czyli macie wszystkie wymiary tam czy coś, tak?
Przyjeżdża pani scenograf. Jest. Nie jest scenograf, takie przywozi takie właśnie projekty i tyle tych projektów robimy. Czasami coś tam się zmienia, ale Ogólny zarys jest taki.
Normalnie byście tutaj nie weszli, bo tu nie ma tutaj wchodzenia przez różne osoby, ale myśmy sobie pozwolili, mamy pozwoleństwo pełne do tego, żeby <laughs> dzisiaj tutaj troszkę pobyć. Jeszcze gdzieś zajrzymy tutaj, coś jest na piętrze tutaj w tym miejscu?
Tutaj obok jest pani Krawcowa. A, nie ma dzisiaj.
Nie ma dzisiaj.
Dobrze.
To nie, to słuchajcie, to...
Zajść można.
<laughs> Nie, to my zajdziemy następnym razem, bo w Teatrze Dramatycznym będziemy na pewno jeszcze raz co najmniej.
Zaś można zobaczyć.
Będziemy rozmawiać również i z panem dyrektorem. Pani Karolina nam dzisiaj pokazała takie miejsca, do których no, chcieliśmy zajrzeć, wam pokazać, bo to nie każdy ma takie możliwości, żeby to zobaczyć. I zaprosimy razem z panią Karoliną wszystkich, wszystkich absolutnie, jak skończy się epidemia koronawirusa i teatr już będzie mógł normalnie <clears throat> funkcjonować, koniecznie musicie tutaj przyjść, dlatego że tutaj pracuje bardzo dużo ludzi nad tym, żeby zobaczyć ten efekt końcowy. Oni naprawdę teraz nawet w czasie epidemii, to nie jest tak, myśmy sobie tutaj przyszli z partyzanta, nie byliśmy umówieni, to nie jest nic reżyserowane, tak jak widzicie, wszystko jest cały czas <clears throat> na żywo. I ci ludzie, którzy tutaj no, teoretycznie powinni mieć wolne, bo teatr nie pracuje. Się okazuje, że pracuje i panie na przykład krawcowe jeszcze szyją maseczki, cała i promocja pracuje, i administracja pracuje, więc ci wszyscy ludzie przygotowują się do tego, żeby przedstawienie i inne, i pierwsze, i drugie, i kolejne <laughs> działało i cieszyło widzów. Cóż, pani Karolino, zaprosimy wszystkich serdecznie do tego, żeby teatr w najbliższym czasie, jak tylko teatr będzie otwarty, koniecznie musicie tutaj przyjść, bo teatr bez widza to nie żyje, nie?
W najbliższym czasie, tak. To zapraszamy. To prawda.
A jest naprawdę dużo ludzi, którzy bardzo chcieliby, żeby tutaj wszyscy przyszli. Dziękujemy i zapraszamy.